Tysiące wyleczonych małych pacjentów, setki lekarzy i personelu medycznego. Już w następnym roku chirurgia dziecięca w Olsztynie będzie mogła obchodzić 70-lecie istnienia.
Ja zacząłem tutaj pracę w 1980 roku. Oddział istnieje od 1956 roku oficjalnie. Tutaj się został przeniesiony, połączony z pediatrą, która była w innym miejscu zupełnie, w 1974 roku.
W tamtym czasie, jak wspomina obecny ordynator oddziału klinicznego chirurgii i urologii dziecięcej z Ośrodkiem Leczenia Zmian Naczyniowych, Wojewódzki Specjalistyczny Szpital Dziecięcy w Olsztynie był bardzo nowoczesną placówką. Mijały lata, zmieniała się dyrekcja, ordynatorzy, a standardy opieki medycznej niezmiennie pozostawały na wysokim poziomie.
Naszą mocną stroną to jest zespół ludzi. Mówię o lekarzach, pielęgniarkach, osobach, które tutaj się również związane, bo ja mam bardzo, bardzo zmotywowany zespół lekarzy.
Który wykonuje pełen zakres zabiegów z chirurgii dziecięcej.
Od chirurgii takiej najbardziej szczegółowej, jak chirurgia noworodka, tak, chirurgia przewodu pokarmowego i wad wrodzonych generalnie u noworodka, przez chirurgię ostrodyżurową i wszelkie urazy, chirurgię taką brzuszną, po rzeczy bardziej planowe, ale też szczegółowe, jak chirurgia onkologiczna, chirurgia wad klatki piersiowej i także kwestia zaopiekowania pacjentami ze zmianami naczyniowymi, podstawowe zabiegi z zakresu ortopedii. To wszystko jest w naszym zasięgu.
Ponadto szpital dysponuje bardzo dużymi możliwościami diagnostycznymi i korzysta z wiedzy licznych specjalistów.
Mamy tutaj i neurochirurgów, i chirurgów twarzowo-szczękowych, laryngologów, okulistów, jak i również mamy tutaj możliwość, i to jest jedna z najnowocześniejszych pracowni w Polsce, wykonywanie zabiegów endowaskularnych, czyli wewnątrznaczyniowych.
Ośrodek Leczenia Zmian Naczyniowych to jedna z najnowocześniejszych pracowni tego typu w Polsce. Choroby naczyń dotyczą nawet około 7% populacji. To dziedzina medycyny stosunkowo młoda, dynamicznie rozwijająca się i mocno uzależniona od najnowszych technologii, m.in. diagnostyki obrazowej czy laseroterapii.
To też z kolei wpływa na zwiększoną rozpoznawalność, zwiększoną ofertę tego, co możemy zaproponować tym pacjentom, którzy często na przykład do tej pory nie mogli otrzymać żadnego leczenia, bo po prostu takie nie istniało. To z kolei sprawia też, że wraca do nas sporo dzieci albo nastolatków, albo ludzi takich na pograniczu wieku dziecięcego i dorosłego, którzy w momencie, kiedy się rodzili, nie mieli żadnych opcji, a teraz one się pojawiły i w związku z tym jakby ta, można powiedzieć, druga fala pacjentów do nas trafia.
Zatem pacjenci przyjmowani do Olsztyńskiego Szpitala Dziecięcego leczeni są kompleksowo i małoinwazyjnie, czyli nieokaleczająco.
I te dzieci do nas przyjeżdżają w tej chwili z całej Polski, jeśli chodzi o to leczenie, ponieważ w oparciu o pracownię Tą angiograficzną i radiologa interwencyjnego, tak się to nazywa, czyli pan doktor Wasilewski wykonuje naprawdę niesamowite rzeczy, jeśli chodzi o możliwość tego leczenia. Mamy możliwość, leczymy dzieci również z całej Polsce dotyczących wad wrodzonych przedniej ściany klatki piersiowej. To są takie deformacje wrodzone klatki piersiowej i to jest taka druga nasza mocna strona, jeśli chodzi o takie wykonywanie zabiegów. I to nie tylko chodzi o leczenie operacyjne, korekcję tej wady, ale również okres ten pooperacyjny, kiedy znieczulamy ten nerwy międzyżebrowe i dzieci po prostu nie boli.
Średnio od 30 do 40% zabiegów w oddziale chirurgii Szpitala Dziecięcego w Olsztynie wykonywanych jest metodą laparoskopową.
Dotyczy to głównie jamy brzusznej, klatki piersiowej i to jest nasza taka mocna strona i praktycznie nie ma takiej możliwości albo takiego sposobu, którego moglibyśmy nie wykonać metodą małoinwazyjną.
Oddział Kliniczny Chirurgii i Urologii Dziecięcej z Ośrodkiem Leczenia Zmian Naczyniowych jest największym oddziałem Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Olsztynie. W lipcu bieżącego roku zakończył się jego gruntowny remont. Oddział wyposażono w nowoczesną instalację wodno-kanalizacyjną, elektryczną, niskoprądową i wentylacyjną. Kilkuosobowe sale chorych z łazienkami na korytarzu zostały zastąpione przestronnymi jedno- i dwuosobowymi pokojami z własnymi łazienkami.
Generalnie poprawiły się warunki, jeśli chodzi o pobyt dzieci. Jednocześnie rodzice mają też poprawione warunki w tym sensie, że mogą całodobowo przebywać z dziećmi i jednocześnie wypoczywać, jeżeli taka jest potrzeba.
Poza działalnością taką kliniczną, czyli leczeniem pacjentów, prowadzimy też dydaktykę w ramach struktury uniwersytetu i do tego mamy teraz osobną wydzieloną salę. Mamy osobną swoją salę, gdzie możemy wykonywać u pacjentów badania USG, bo u niektórych z pacjentów też sami takie badania wykonujemy.
Możemy pracować w warunkach, które zapewniają i nam, i pacjentom no, takie po prostu godne warunki na to, żebyśmy się nie tłoczyli, żeby nie było bałaganu też.
Cieszymy się, bo ta przebudowa jest między innymi elementem tego naszego dużego strategicznego projektu, który realizujemy z Funduszu Medycznego za 181 milionów złotych, którym to projektem mamy stworzyć ośrodek leczenia chorób rzadkich w naszym szpitalu.
W ramach tego projektu koszt świeżo wyremontowanego oddziału chirurgii wyniósł blisko 10 milionów złotych.